Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj mam dla Was prezentację kilku gadżetów od Tether Toolsa, dlatego że ostatnio Tether Tools zyskał oficjalną dystrybucję w Polsce dzięki Fototechnice i na sklepie f43.pl na odświeżonym nowym sklepie znajdziecie właśnie spory asortyment akcesoriów Tether Toolsa, już nie tylko kable, ale także inne gadżety, które Wam dzisiaj pokażę. Zbudujemy sobie taką fajną stację do tetheringu dzięki właśnie tym akcesoriom. A przez cały czerwiec dodatkowo z odpaleniem sklepu na kod Jacek20 macie aż 20% zniżki na wszystkie akcesoria Tether Toolsa, także zachęcam do zakupu, tam link do sklepu jest w opisie. To jest do końca czerwca będzie działał kod. Ja jak dowiedziałem się, że Tether Tools będzie w Polsce, także to od razu zrobiłem listę <laughs> rzeczy, które chciałbym przetestować. Nie wszystko może jeszcze jest, brakuje może trochę uchwytów na przykład mobilnych do tabletów, ale sporo takich zaawansowanych rzeczy już jest w Polsce i ja chciałem sobie zbudować właśnie taką stację do tetheringu dzięki tym akcesoriom i głównym takim rdzeniem tej stacji jest właśnie poprzeczka, którą zaraz Wam tutaj zaprezentuję, i tacka pod laptopa. I to są takie najważniejsze rzeczy, a później mam jeszcze kilka takich małych pierdół, które Wam pokażę. Także zacznijmy może od... Tu mam kable, tu mam dwa kable. Ja kiedyś już sobie dawno temu kupiłem taki zestaw Tether Toolsa, pierwszy mój kabel właśnie w takim opakowaniu razem z jerk stoperem, czyli takim, gdzie on tutaj jest, tutaj mam taki, z takim malutkim uchwytem do zatrzymywania kabla przy aparacie, ale mam coś lepszego Wam do pokazania, chociaż mega drogiego. I kupiłem właśnie taki sobie zestaw kiedyś, dawno, dawno temu. Teraz trzymam tutaj dwa kable, obydwa USB-C do USB-C, klasyczny pomarańczowy i moja nóweczka, czyli czarny kabel. Tether Tools się głównie kojarzy z kablem pomarańczowym i ja nie będę ukrywał, że zawsze używałem pomarańczowego, ale jednak mając już trzy pomarańczowe kable, postanowiłem, że czas na czarny. <laughs> Także wszystko, znaczy te dwa kable mam w takim opakowaniu, takim etui Tether Toolsa, tutaj z, powiedzmy z okienkiem na zamek i też z rączką taką z uchwytem na klips. Także to jest bardzo, bardzo fajne, jeśli chodzi o przyczepienie tego na przykład do torby, do plecaka, gdziekolwiek. Dobra, to na razie sobie tutaj zostawię. Tutaj jeszcze też mi wisi na mojej bazie, bo jako bazę wziąłem sobie nogi statywu Manfrotto 0,55, dlatego że on jest moim najstabilniejszym statywem w domu. Tutaj wisi też na dwa klipsy zapinane rączki, tak jak tamta, torba, w której jest tacka pod laptopa. O niej będzie zaraz.
Odłożę ją sobie. To, co ostatnie tutaj wisi i to, co będzie najważniejsze, to jest właśnie poprzeczka, czyli Rock Solid Bar. I to jest poprzeczka z czterema mocowaniami do głowic. Ogólnie z mojego statywu Manfrotto tutaj odkręciłem głowicę, bo tę poprzeczkę montuje się bezpośrednio właśnie do nóg statywu, nie do samej głowicy, chociaż można by było, jeżeli chcecie mieć jeszcze jakieś tam pole do popisu. To też oczywiście jest w etui. Sobie wyciągnę. Także tutaj mamy bardzo duży, właśnie fajny ten gwint 3/8 cala plus gumowany pierścień i to bardzo fajnie tutaj wszystko pasuje. Wkręca się takim zębatką kołową, troszkę takim kółkiem z zębatką. I mamy, ja mam teraz to na samym środku, tutaj są takie śruby, które jak zwolnimy, to możemy przesuwać jeszcze sobie poprzeczkę poziomo, ale ja chcę tutaj mieć to zrobione tak. Jakby to Wam pokazać? Dobra, tak Wam to pokażę. I to bez problemu sobie to zaciśniemy, to się wtedy fajnie mocno trzyma. Także tu jest git. Ja osobiście, jeżeli tego będę używał, to bez dodatkowej głowicy pomiędzy, dlatego że głowica kulkowa jednak ma określony udźwig, a tutaj jak damy laptopa z jednej strony plus aparat, co zaraz zamontujemy, to może mieć dosyć spore obciążenie, także do samych nóg statywu na sztywno poprzeczka pozioma to jest super rozwiązanie. Nie musi być pochylana, chociaż takie rozwiązania też na rynku są, ale takie coś jest tutaj git. I teraz mamy tutaj, tak jak widzicie, cztery możliwe miejsca zaczepu dodatkowych akcesoriów. Tutaj po samych bokach, czyli możemy wkręcić głowicę tutaj na szczytach tej poprzeczki, że tak powiem, ale to, na czym mi zależało, to to by mieć jeszcze... A, tu się teraz... <laughs> tu się już zaklinowało, musiałbym to w drugą stronę odkręcić. W każdym razie tutaj są te dodatkowe głowice, dodatkowe takie miejsca na zamontowanie głowicy i one też są tutaj przesuwne, także możemy sobie balans tutaj spokojnie tutaj sobie to wszystko wyważyć, jeżeli mamy coś bardziej ciężkiego z jednej strony. Także, ale na środku, szczerze mówiąc, to bardzo dobrze się trzyma. Także wszystko tutaj gra, wszystko jest bardzo mocno, można docisnąć, nie trzeba aż tak mocno, bo to też fajnie trzyma. Te uchwyty tutaj i tutaj są na dwie aż śruby, także to się bardzo mocno ściska. I teraz ta poprzeczka daje możliwość, tak jak wspomniałem, właśnie zamontowania tych czterech dodatkowych akcesoriów. To są wszystko 3/8 cala. Tutaj na szczytach te śruby są stałe, także po prostu coś wkręcamy, a na tych górnych, takich pionowych, mamy znowu ten sam taki kołowrotek co tutaj, także możemy tutaj coś montować. I pierwsze, co sobie zamontuję, To głowica na aparat. Głowica na aparat, bo strzelając po kablu chcę mieć też możliwość odłożenia aparatu w jedno miejsce i to będzie to samo miejsce, gdzie mam swojego laptopa. Także tutaj biorę swoją głowicę Leofoto LFH40. Po ostatnich testach wybrałem tą głowicę, bo jest taka dosyć fajna, masywna, ale ta 50 jest za duża, 40 jest bardzo fajna. Także sobie to w tę stronę sobie zamontuję moją głowicę. Czy ja dobrze wkręcam? Oczywiście, że źle wkręcam, w drugą stronę. O, tutaj mogę sobie też mocno to zacisnąć. Teraz tutaj mam bez problemu, mogę sobie ustawić moją tutaj, jak to się nazywa? Sanki? <laughs> I teraz jak mamy już zamontowaną właśnie głowicę do aparatu, to potrzeba nam też tacki do laptopa. I tackę do laptopa ja Wam kiedyś pokazywałem na swoim kanale. Pokazywałem taką, no taką sobie tą tackę. W sensie jest to kawałek metalu, który jest tacką do laptopa. Ale mocowanie tamtej tacki jest beznadziejne, bo tam jest taki na środku ruchomy, dziwny zaczep, który jeżeli nie przymocujemy do takiej głowicy, właśnie do płytki jakiejś, to będzie nam jeździł. Także do samego trzpienia nie możemy tego przymocować, musimy mieć jakąś płytkę dodatkową, także musimy mieć głowicę. A tutaj w tym przypadku, w tej tacce Aero od Tether Toolsa, tutaj mamy taki super uchwyt. Ogólnie sama tacka jest bardzo, bardzo chuda. Ma tutaj, jak widzicie, na brzegach takie krawędzie podniesione, żeby laptop się nie zsunął. Plus dodatkowo jest taka gumowana tacka, taka podstawka, pianka, żeby laptop też nie jeździł. Możemy z nią jeździć, nie musimy, w sensie jeżeli mamy gumowane nóżki od laptopa, to będzie się trzymał na samej metalowej tacce, ale to wiadomo też spoko zapewni amortyzację przed czymkolwiek. W każdym razie tutaj ten uchwyt, który się przyczepia na 4 śruby i busek jest w zestawie, on tutaj ma super opcję, dlatego że sam w sobie ma tutaj już szynę na Arca Swiss. Także jakbym chciał, to mógłbym zamocować moją tackę laptopa na głowicy statywu. I wtedy mogę sobie manipulować tutaj położeniem mojego laptopa. Jakbym chciał, mogę zrobić tak. Jeżeli nie mam kolejnej głowicy do statywu, tak żeby przymocować i aparat, i tackę, to ten uchwyt ma również wejście na trzpień, także mogę to zamocować na standardowym C-standzie, na kółkach powiedzmy, albo na jakimś fajnym statywie solidnym. Ma gwint 1/4 cala i gwint 3/8. I ja skorzystam oczywiście z tego gwintu 3/8, jak w niego trafię.
Nie, w tą stronę się kręci. I mogę sobie teraz, tak, dobrze kręcę, dobrze kręcę. I mogę sobie teraz zamontować moją tackę. No, kręć się. Bez problemu. Mogę sobie kąt oczywiście ustawić, to tutaj już muszę odpowiednio skręcić. I ona w tym momencie jest poziomo, także nie mam tutaj możliwości może pochylania jakoś specjalnie laptopem, jeżeli lubicie na przykład klawiaturę mieć pod kątem i jeszcze macie zamiar tutaj coś pisać. Ja tego nie potrzebuję. Ja muszę sobie tylko położyć laptopa i odchylić ekran i to jest fajne i solidne. Także już tutaj, już teraz mam taką fajną bazę do tetheringu. Także mam uchwyt na swój aparat i mam tackę do laptopa. Wszystko z jednego systemu, wszystko wysokiej jakości, wykonane w Stanach, dlatego takie drogie. <laughs> Od razu uprzedzam, to wszystko jest drogie. Nie chodzi o to, żebyście teraz pisali, że są jakieś zamienniki tańsze. Tether Tools zawsze był drogi. Jeżeli próbowaliście znaleźć zamiennik kabla Tether Toolsa i wam się udało, to gratuluję. Mi się na przykład nie udało o tej samej długości stabilnego kabla znaleźć. Jeżeli znacie wszystkie oznaczenia kabli, to może jesteście w stanie to zrobić. Ja próbowałem taki klasyczny, powiedzmy USB 3.0 zamówić. Widzi aparat, nie przesyła zdjęć. Tether Tools zawsze działał. Także po prostu jeżeli już potrzebujemy czegoś, to jest pewna marka, która to produkuje i w tym przypadku tutaj mamy wszystko dostępne od jednego dostawcy. Także mamy tutaj zbudowaną naszą bazę i teraz tutaj sobie jeszcze wezmę klipsik. To też jest super rzecz, że są dostępne. A klipsy. Ten jest akurat mały. Dlaczego A? Bo ma kształt litery A. Są całkowicie metalowe, mają bardzo mocną sprężynę i gumowane tutaj zakończenie. Ała, boli. Gumowane zakończenie. Nie będę nawet próbował. Zakończenia i na rączce, i na tutaj tym klipsie, także mocno się trzymają. Jeżeli muszę coś przymocować tutaj do tego stolika aero bez problemu, to sobie tutaj będzie trzymać i mogę sobie powiesić moje kable. Do stolika aero też są różne inne ciekawe akcesoria, typu jakieś takie właśnie zaczepy do na przykład kabli albo do kubka nawet. Także tutaj to wszystko jest bardzo, bardzo modułowe. Ja sobie wezmę teraz mój kabel, bo muszę go oczywiście też jakoś do aparatu przyczepić. I teraz, tak jak wspomniałem prędzej, mam coś takiego jak jerk stopper. I jerk stopper jest to taki po prostu fajny uchwyt na kabelek. On się tak bardzo fajnie przyciska, tutaj się wkłada kabelek, później można wcisnąć mocno albo tak wsunąć bokiem. I to się bardzo dobrze trzyma kabla. Dodatkowo mamy klipsik, który przyczepiamy do aparatu i wtedy kabel nam dynda przy aparacie. Właśnie, dynda nam przy aparacie. I to jest troszeczkę denerwujące, dlatego że Czasem przez to dyndanie powoduje się wypięcie delikatne kabla. I teraz to, co ja musiał zrobić, to zamontować jakoś tak solidniej do mojego aparatu mój przewód. Jak to zrobić? Tether Tools wymyślił bardzo fajne rozwiązanie. Tether Block. Jest to kawałek solidnego aluminium z wyciętymi rowkami na nasz kabel. Dzięki czemu ja mogę sobie teraz znaleźć długość mojego kabla, która mnie będzie satysfakcjonowała do tetheringu. Przymierzę się tutaj, ok, gdzieś tutaj mam środek. Ja sobie ten kabel teraz tutaj w te rowki, że to jest dosyć solidne, wepnę. I teraz to sobie przykręcę. Wszystko, cała demonstracja na żywo idzie, jest dobrze. Jest tak bardzo to wszystko profesjonalne. No dawaj. Gdzie jest ta śruba? Tu jest ta śruba. Ten kabel jest sztywny i on mi tutaj teraz... No, o, złotóweczka. Nie wiem, czy pamiętacie mój film o akcesoriach, które wyciągałem. Złotówka zawsze się przydaje. Pięknie. Kabel jest po prostu bardzo sztywny, dlatego <laughs> ciężko mi było to dopasować. Złotóweczką dokręcam sobie mocno. I teraz mam kabelek, który przy ruszaniu nie ma prawa mi się tutaj wypiąć. Tutaj to jest tak solidnie, że ja mogę sobie wieszać aparat na tym. Oczywiście nie polecam, bo to jest wszystko obciążenie dla kabla. I mogę sobie bez problemu teraz fotografować. Tutaj wiadomo, troszeczkę się niech zegnie, nie przeszkadza aż tak bardzo, trochę tej dłoni dotyka, czuć ten kabel, ale jest git. Oczywiście jest to takie przytwierdzenie kabla na stałe. Jeżeli pociągniemy, ciągniemy z aparatem, także to wszystko musi być z odpowiednim tutaj przemyśleniem. I teraz ten tether block ma oczywiście standard Arca Swiss, czyli ja mogę sobie na większość takich właśnie głowic to przyczepić. I mam swoją stację do tetheringu. Tutaj by się jeszcze laptop oczywiście przydał. Nie chcę mi się go teraz wyciągać, bo po co? Wiecie, jak laptop wygląda, każdy ma swój, ja nie mam z jabłkiem, to wstyd wyciągać. Tutaj przypinamy kabelek. Jeżeli kabelek się majta przy komputerze, co robimy? Klipsikiem kabelek do tacki. Przy miękkim tutaj tej piance jest amortyzowane, także ten kabel nie jest ściskany aż tak mocno.
I tutaj też zapewnia to bardzo solidne połączenie. Także mamy naprawdę fajne rozwiązanie. Fotografujemy, fotografujemy, odkładamy, przykręcamy, laptop jest na miejscu, kabel sobie wisi pod spodem, nie targa nam się gdzieś tutaj zawsze pomiędzy, także wszystko jest w miarę w jednym miejscu, wszystko jest super stabilne. Także są to świetne rozwiązania. Ja z Tetherem jestem od zawsze, po prostu choruję na te wszystkie rozwiązania, teraz dopiero pojawiły one się w Polsce w takiej oficjalnej dystrybucji. Także jeżeli ktoś naprawdę fotografuje w studio i potrzebuje tych rozwiązań, to wie już, gdzie je szukać. f44.pl, f43.pl w sklepie, oficjalnym sklepie Fototechniki. Także gorąco polecam zajrzeć i skorzystać teraz do końca czerwca właśnie z kodu Jacek20 na 20%. Tutaj to rozwiązanie jest po prostu mega, mega dobre, stabilne, ciężkie, waży swoje, ale ważyć swoje musi, bo to musi trzymać nam aparat i laptopa. Także jest to super rozwiązanie. Tutaj do statywu oczywiście możemy też coś przymocować. Jeszcze jakimiś klipsami możemy, jak nam nie spadną, możemy coś przymocowywać, także jest tutaj wszystko git. Sprawdźcie wszystko, co jest dostępne obecnie w ofercie, bo jest dużo też opcji zasilania do aparatów stałego, tych takich bateryjek wkładanych tutaj w grip, także Tether Tools też zapewnia zasilanie do różnego rodzaju sprzętu fotograficznego, jak również właśnie uchwyty, klipsy, tego typu sprawy. Tacki są w dwóch rozmiarach bodajże, a poprzeczka też jest z samymi dwoma tutaj uchwytami. Ja osobiście brałbym od razu tę z czterema ze względu na to, że aparat tutaj stoi tak pionowo, bo gdybym zamontował tutaj, to wtedy głowicę muszę przechylić, a jakbym nie dokręcił, to ona sobie może opaść. Także tutaj mam zawsze tak w miarę stabilnie, a nawet jakbym chciał fotografować z tej pozycji, to mogę sobie zawsze tutaj fotografować, bo też mogę oczywiście przy tym ustawieniu podnieść wszystko wyżej, bo kolumna centralna się wysuwa. Także sami widzicie, złożyliśmy wszystko sobie tutaj na miejscu. Najgorzej ten tether block. Raz to <laughs> przymocujecie, to siedzi, ale ciężko z tym sztywnym kablem to trochę przykręcić. No, rozwiązania są genialne, jakościowo to jest genialne, cenowo niestety również genialne, czyli wysokie. Wysoka cena, między innymi za sam tether block, za ten kawałek aluminium trzeba zapłacić 600 zł. 600 zł. Oczywiście są rozwiązania tańsze, rozwiązania powiedzmy alternatywne, nawet taki sam właśnie jerk stopper. Jeżeli ktoś używa tego na co dzień, pracuje w studio, nie wychodzi ze studio i musi tego używać, to jest po prostu inwestycja w sprzęt, którym się pracuje. To nie jest, że a okej, bo teraz sobie kupię u Chińczyka kawałek aluminium sobie, nie wiem, wyfrezuję jakoś, sam to sobie zrobię. Jeżeli umiecie, śmiało. Jeżeli potrzebujecie takiego sprzętu, wiecie, gdzie go szukać. Także sprawdźcie linki w opisie, to by było tyle na dzisiaj. No dla mnie ten sprzęt jest po prostu pierwsza klasa.
Brakuje trochę jeszcze uchwytów do monitorów i do właśnie tabletów, ale mam nadzieję, że one się niedługo pojawią w ofercie przy następnej dostawie, także na sklepie F43 będzie wszystko, jeżeli będzie potrzeba. Także sprawdźcie link w opisie, a my widzimy lub słyszymy się następnym razem. Hej!